Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj kolejne podejście do wątróbki. Będzie to wątróbka w porach z pieczarkami. Jeśli lubicie wątróbkę, to koniecznie zachęcam, aby wypróbować ten wariant, dlatego że tak przygotowane mięso jest bardzo kruchutkie, mięciutkie, soczyste i delikatne, a połączenie smaków jest bardziej niż zadowalające. Mój wariant będzie wariantem wiosennym, zatem przygotuję go bez zbędnej ilości tłuszczu i myślę, że zadowoli osoby będące na diecie, liczące kalorie, ale jestem przekonana, że osoby lubiące wątróbkę, a nie na diecie, również chętnie sięgną po ten wariant, dlatego że jest naprawdę smaczna i gorąco zachęcam, aby ją wypróbować. Mam nadzieję, że posmakuje Wam co najmniej tak, jak nam smakowała, a przepis i składniki podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam.
Mam tutaj 400 g wątróbki drobiowej. Zalewam ją teraz mlekiem i odstawiam na jakieś 2-3 godzinki do namoczenia. Mam tutaj jakieś 200 g obranych i oczyszczonych pieczarek. Kroję je teraz w drobne cząstki. Gotowe? I pieczarki odstawiam na bok. 3 umyte i oczyszczone pory, takie mniej więcej kawałki, kroję teraz w cieniutkie plasterki. Mam tutaj jakieś 230 g pokrojonego w plasterki pora. Z wątróbki odlałam mleko i opłukałam ją delikatnie pod bieżącą wodą. Teraz każdą wątróbkę oczyszczę, pozbawiając ją tych nieładnych błonek i żyłek, po czym pokroję w mniejsze kawałki. Mniej więcej takiej wielkości. Wątróbki oczyszczone i pokrojone w mniejsze kawałeczki. Dodaję teraz do nich łyżeczkę koncentratu pomidorowego oraz łyżeczkę jogurtu naturalnego. Dokładnie mieszam i odstawiam na bok. One pod wpływem tego jogurtu i koncentratu zrobią się później takie kruchutkie i delikatne. Rozgrzewam patelnię i roztapiam na niej jedną łyżkę masła. Jeśli chcę przygotować to danie bez użycia tłuszczu, to masło zastępuję mlekiem i wlewam na patelnię 50 ml mleka.
Dodaję łyżeczkę curry i szybciutko rozprowadzam to curry w mleku bądź w maśle. I kiedy masło już jest roztopione i gorące, a w przypadku mleka, kiedy mleko się gotuje, dodaję przygotowanego wcześniej pora i rozkładam warzywo równą warstwą na dnie patelni, a następnie dodaję pieczarki i rozprowadzam je warstwą na porze. Przypruszam solą oraz czarnym, świeżo zmielonym pieprzem i na małym ogniu pod przykryciem duszę, aż pieczarki i por będą miękkie. Po 10 minutach pieczarki i por są już mięciutkie. Pachną przepięknie. Sprawdzę teraz, czy nie trzeba ich doprawić. Por cudownie zmiękł od mleka z curry, w którym się dusił. Ma taką fajną, wcale nie za ostrą nutę. Ja nie będę już doprawiać. Dodaję po prostu moje wątróbki. Mieszam je z porem i pieczarkami. I na takim średnim ogniu duszę do chwili, kiedy będą miękkie, kruchutkie i dobre do jedzenia. Co jakiś czas delikatnie mieszam, ale naprawdę delikatnie, aby nie uszkodzić wątróbki. I duszę oczywiście bez przykrycia, po to, żeby ten nadmiar wody z dna patelni miał szansę ładnie odparować. I kiedy wątróbka już jest dobra, danie jest gotowe. Można je teraz zaciągnąć albo rozprowadzoną w niewielkiej ilości wody lub mleka mąką ziemniaczaną, lub dodać jakieś 50 ml śmietany kremówki, dokładnie rozmieszać i pozwolić się chwilkę pogotować, a sosik sam ładnie zgęstnieje. Albo zostawić to danie w takiej postaci, jak jest teraz i kiedy lekko przestygnie, wymieszać z łyżką lub dwoma łyżkami jogurtu i od razu podawać. W każdej wersji jest naprawdę smaczne. Ja dzisiaj wybieram wersję z jogurtem, bo akurat na taką mam dzisiaj ochotę. Wyciągam wątróbkę z patelni, odsączając ją z nadmiaru wody.
I gotowe. Podaję na gorąco prosto z patelni. Tak przygotowana wątróbka jest nie tylko soczysta, mięciutka i delikatna, ale jest także lekka i bardzo dietetyczna. Ja najczęściej podaję ją z ryżem, ale świetnie smakuje także sama bez żadnych dodatków. Wspominałam wcześniej o jogurcie. Jest to opcjonalne, ale ja bardzo lubię skropić tę wątróbkę niewielką ilością jogurtu naturalnego, wymieszać, tworząc taki swoisty, lekko kwaskowaty sosik. Mi w ten sposób bardzo smakuje, więc wspominam o takiej możliwości, ale oczywiście kwestię podania oraz dodatków zostawiam własnym upodobaniom oraz preferencjom smakowym. Jest naprawdę bardzo delikatna, a połączenie z porem i pieczarką bardzo smacznym połączeniem. Polecam.